Dlaczego tropokolagen znalazł miejsce w moim gabinecie? Dlatego, że to przede wszystkim substancja naturalna, to przede wszystkim regeneracja, naprawa, to odbudowa macierzy kolagenu. No właśnie, tej substancji, o którą tak naprawdę bardzo mocno walczymy i o której walczą nasze pacjentki. Chcą być piękne, ujędrnione, a jakże trudno to uzyskać, nie powiększając objętości tkanki. Dzieje się to dzięki enzymom, dzięki przestrzeni zewnątrzkomórkowej i pełnemu bezpieczeństwu opartym na badaniach klinicznych. Pacjenci zachwyceni, ja zauroczona substancją. Mówię o bezpieczeństwie tropokolagenu Guna, bo ma dostatecznie dużo badań klinicznych. A co najważniejsze dla mnie jako lekarza praktyka i pacjenta, nie powoduje zwiększenia objętości. Poprawia włókna kolagenu, które stają się równolegle ułożone, ale nie zmienia objętości tkanki. To coś, czego do tej pory nie było i co jest nowością. Tropokolagen Guna daje efekty bardzo naturalne, bez przerysowania, bez działań ubocznych. Siniak czy niewielki obrzęk, który może być po zabiegu, jest czymś zupełnie normalnym i mija naprawdę bardzo, bardzo szybko. Natomiast efekty tych zabiegów, tak, drodzy Państwo, tych zabiegów, dlatego że to będzie seria zabiegów. To nie jeden zabieg. Nad regeneracją pracujemy całe życie. Całe życie, które powoduje, że musimy wykonywać zabiegi regularnie. Tutaj ważna jest ta regularność, ale to, co uzyskujemy, naprawdę jest na 100%. To naturalność, to regeneracja, to odbudowa. To te trzy elementy, które zadecydowały o tym, że preparat Guna znalazł się w mojej praktyce. Że jest to zabieg tak naprawdę dla każdego. Tak, dla każdego. Zarówno dla kobiety i mężczyzny, dla osoby młodej i osoby w zaawansowanej wieku. Uwielbiam ten zabieg łączyć z laserami, z radiofrekwencją, z peelingami. Mogę spać spokojnie, kiedy mój pacjent wraca do domu i następuje efekt. Tak, Tropokolagen Guna daje mi to, czego ja najbardziej oczekuję od substancji. Nigdy pacjent nie wrócił z obrzękiem. Nigdy pacjent nie wrócił i nie powiedział mi, że nie ma efektu. To coś, co naprawdę daje mi gwarancję mojej pracy.